Dzień z życia 24-latki we Wrocławiu.
Dziś
Dziś mój pierwszy raz z elektrykiem.
jedziemy zrobić niespodziankę moim rodzicom.
Tak naprawdę cały dzisiejszy dzień był podyktowany pod to.
Dlatego
Musieliśmy iść na siłownię dość wcześnie, się ogarnąć i odebrać nowy samochód, z którego będziemy korzystać przez cały weekend.
nie
Powiem Wam, że byłam zarówno zestresowana, jak i podekscytowana, ponieważ był to nowiutki samochód, elektryk i to w automacie.
ponieważ
Ja automatem jechałam chyba 2 razy w życiu i to naprawdę króciutko. Jeszcze do tego Kamil zostawił mnie samą i musiałam sobie poradzić.
ale jak już ogarnęłam,
To jechało się tak gładko. Wracając z salonu odebrałam też Kamila i nawet mnie nie pouczał przy jeździe, więc szło mi całkiem nieźle.
odebrałam pojechali jedliśmy i
Jechaliśmy jeszcze na miejsską przejażdżkę, jedliśmy szybko obiad i ruszyliśmy w trasę, żeby rzeczywiście zrobić tą niespodziankę moim rodzicom.
podczas
Podczas obiadu jeszcze Wam pokazywałam, że mamy prawie 100 subskrypcji na YouTube, a już jest ponad 150, więc jeśli Was tam jeszcze nie ma, to zapraszam.
a więc
Mamy nadzieję, że do końca czerwca pojawi się kolejny film.
mamy
No dobra, ale to nieważne.
no dobra.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ta kierownica się sama ruszała. Ja myślałam, że takie rzeczy dzieją się tylko w Stanach Zjednoczonych.
Ja
A jednak nie.
a
Na polskich drogach również możemy się tak poczuć.
jak
Kamil mi to pokazał, to kopara mi opadła. Więc jeśli chcecie coś takiego przeżyć, to Hyundai Inster zapewnia taką rozrywkę.
więc
A z rzeczy bardziej przyziemnych, to samochód, którym jeździmy na co dzień, jest naprawdę duży.
to
To była tak przyjemna odmiana przesiąść się w coś mniejszego i bardziej kompaktowego.
duży i do
Do miasta, w którym znalezienie miejsca parkingowego odpowiedniego do rozmiaru samochodu mija się z cudem. To jest naprawdę świetna opcja.
to jest i
I ten automat to było takie udogodnienie.
bardzo a to
Bardzo miłe zaskoczenie. A jeśli o zaskoczeniach mowa, co z tą niespodzianką? Już byliśmy blisko, zadzwoniłam do mamy, taty i dopiero na końcu siostrę odebrała.
na
Naściemniałam jej, że kurier przyjechał i musi odebrać soczewki. I całe szczęście dała się nabrać.
i a
A jej radość na mój widok była bezcenna. Z rodzicami było podobnie.
na ale
Ale szczerze, nie mniejszą ekscytację wywołał w nich samochód. Od razu wszyscy zaczęli go oglądać ze wszystkich stron.
od razu
A moja siostra zażyczyła sobie, żebyśmy zabrali ją na przejażdżkę. Oczywiście nie mogliśmy odmówić. Co jej najbardziej się podobało?
co jak
Jak myślicie? Teraz możecie obstawiać. Były to ledy i szyberdach. Nie dziwię się, bo mnie też to ekscytowało.
nie
Moja siostra oczywiście nie mogła wybrać innej destynacji podróży niż Mak.
moja
A w drodze powrotnej Kamil robił za naszego szofera, a my sobie siedziałyśmy z tyłu i plotkowałyśmy o przeszłości. To był naprawdę świetny, siostrzany czas. A z tyłu siedziało się równie wygodnie jak z przodu. Rodziców zostajemy na cały weekend, więc na pewno jeszcze Wam pokażemy Instera w miejskim codziennym użytku. Ale zanim to, jak to elektryk, wypadałoby go naładować. Trochę mnie to stresowało, ale okazało się łatwiejsze niż się wydawało. Wy jeździliście kiedyś elektrykiem?
Dajcie a
Dajcie znać w komentarzu. A tymczasem trzymajcie się i buziaczki.